Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierni nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufają, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja. Alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Przeżywamy dziś uroczystość zesłania Ducha Świętego i możemy sobie postawić pytanie, co wiemy o Duchu Świętym? Kim On właściwie jest? Bo ta dzisiejsza uroczystość stawia nam w centrum trzecią osobę Trójcy Świętej. I może trochę zaryzykuję, mówiąc, że często mamy problem z Duchem Świętym. Często jest przez nas jakoś pomijany, zostawiony gdzieś z boku. Bo dużo mówimy o Bogu Ojcu, o Jezusie Chrystusie, a o Duchu Świętym jakby nieco mniej. Ale kiedy przypatrzymy się całemu dziełu stworzenia i zbawienia człowieka, to właśnie osoba Ducha Świętego wyłania nam się na pierwszy plan. Duch unosił się nad wodami. Maryja została napełniona Duchem Świętym. Duch Święty stąpił w postaci cielesnej niby gołębicy na Chrystusa w czasie chrztu w Jordanie. Aż w końcu Duch Święty wstępuje na Maryję i na apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy. Tak więc cała historia zbawienia człowieka związana jest z osobą Ducha Świętego. Dla nas, chrześcijan, fakt zesłania Ducha Świętego jest jednym z najistotniejszych momentów w historii zbawienia. Decyduje on naszej tożsamości.
Jezus bardzo mocno to podkreśla, mówiąc: jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Nie tylko apostołowie są posłani, ale również każdy z nas jest posłany przez Chrystusa. Jesteśmy włączeni w świadectwo o zmartwychwstaniu, a bez Ducha Świętego jest to niemożliwe. Zesłanie Ducha Świętego jest nieodłącznie z tym faktem związane. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Duch Święty wstępuje na nas, by umocnić w nas miłość. Miłość, której wzór nam zostawił Jezus Chrystus na krzyżu. Miłości do końca i bez wyjątku. Ale zarazem Duch Święty posyła nas tą miłością w świat i daje nam moc doświadczenia o tej Bożej miłości w dzisiejszym świecie. Jesteśmy posłani, aby świadczyć swoim konkretnym zachowaniem. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Śpiewaliśmy dzisiaj słowa psalmu responsoryjnego. Może niektórzy z nas pamiętają jeszcze inne, bardzo podobne słowa, które wypowiedział święty Jan Paweł II. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Bo istotnie Duch Święty przychodzi, by być tym tchnieniem, które ma odnawiać nieustannie oblicze ziemi. Otwórzmy się na Jego tchnienie, dajmy się przemieniać, dajmy zmieniać oblicze swojej codzienności. Ale nie teorią, a praktyką. Właśnie tego tak bardzo dziś potrzeba, tak bardzo jest to konieczne, aby nasze chrześcijaństwo było autentyczne i żywe, a nie tylko teoretyczne. O Duchu Świętym można by wiele mówić, ukazywać Jego działanie w świecie, w Kościele, w naszym codziennym życiu. Ale nie chodzi tylko tutaj o puste gadanie. Jesteśmy dziś zaproszeni do wykorzystania tych darów, które Duch Święty nam daje. Otwórzmy się na Niego, bo On czeka na nasze zaangażowanie. Jezus daje nam Ducha Świętego, Ducha Prawdy, Ducha Pocieszyciela. A On przychodzi do nas ze swoimi darami, łaskami i różnie działa. Ale wszystko to pochodzi od Boga, który tak bardzo nas umiłował, że dał nam swojego Syna, który nas zbawił. A dziś wraz z Synem posyła nam Ducha Świętego po to, by to nasze działanie również przynosiło jak najlepsze owoce. Gdy apostołowie zostali napełnieni Duchem Świętym, jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, zaczęli przemawiać różnymi językami, językami Ducha Świętego. W momencie Chrztu Świętego każdy z nas otrzymał zadatek Ducha Świętego. W sakramencie bierzmowania otrzymaliśmy Jego dary. A dziś po raz kolejny prosimy, by On zstąpił na nas, byśmy również i my umieli mówić językami Ducha Świętego. I oczywiście nie chodzi o mówienie w jakimkolwiek nieznanym nam języku świata. Wszyscy możemy i powinniśmy nauczyć się języka Ducha Świętego, w którym każdy rozumie każdego.
Cóż to za język? Mówi nam dziś o tym święty Paweł. Językiem ducha jest radość, miłość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, opanowanie, wierność, łagodność. Wszystko to, co święty Paweł wymienia jako owoce Ducha Świętego. Czy ktoś może przejść obojętnie wobec takiej mowy, takiego języka? Gdy w swoim życiu wobec każdego napotkanego człowieka, wobec tych, z którymi żyjemy na co dzień, będziemy posługiwali się właśnie takim językiem Ducha Świętego, to z pewnością oblicze tej ziemi, oblicze naszego miasta, naszej parafii, naszych rodzin, nasze własne oblicza z pewnością się odmienią. I to na lepsze. Bo nie można przejść obojętnie wobec miłości i dobroci. Nie można być smutnym, gdy radosny uśmiech i życzliwa uprzejmość aż bije od drugiego człowieka. Zesłanie Ducha Świętego to nie tylko wylanie Ducha Świętego na apostołów, na ich następców, biskupów i kapłanów, którym Bóg daje łaskę odpuszczania grzechów. Zesłanie Ducha Świętego nie jest tylko dla uprzywilejowanych, dla wybranych, ale zesłanie Ducha Świętego jest dla wszystkich, dla każdego z nas, dla mnie i dla Ciebie, tu i teraz. Jeśli tylko chcesz, On zacznie działać. Jeśli tylko chcesz, On przemieni Twoje życie. Jeśli tylko chcesz i otworzysz się na Niego, na Jego moc, na Jego działanie. Jeśli tylko zechcesz nauczyć się języka Ducha Świętego. I więc ta dzisiejsza uroczystość skłoni nas do nauki języka, ale nie języka obcego, bo przecież miłość, radość, pokój nie mogą nam być obce. Ale z pomocą Ducha Świętego nauczmy się jeszcze lepiej wykorzystywać to, co On nam daje. Jeszcze bardziej wcielać Jego łaski, Jego dar w nasze codzienne życie. Dlatego wołajmy jeszcze bardziej z głębi naszych serc. Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień.